Zanim przejdziemy do odcinka, zostawcie łapkę w górę, suba, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.
I pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we all.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Fortnite Battle Royale. Pierwszy odcinek w nowym roku gramy. I ten odcinek, jak po miniaturce możecie zobaczyć, będzie działał tak, że będę grał tylko broniami typu rycerskimi. Jak po miniaturce i w nazwie odcinka możecie zobaczyć. Ale nawet też będę mógł używać jeszcze broni szarych, jak jakichś innych broni rycerskich nie znajdę. No to broni szarych też mogę używać. Szarych mogę też używać, jak tych broni nie znajdę, ale tylko tymi broniami mogę. Dobra. Tu nie ma żadnej skrzynki. No. Pamiętam, że tam jest jedna. Au. Nie, tam jeden poleciał. Z naszych. O, tu jest przynajmniej leczenie. To co? Nic. Szarego. Szybko się ulecę. To sobie otworzę. Wiem, że tutaj jest skrzynka. Może być gdzieś na górze. Ale nie ma. No nie. Dobra, przynajmniej bym poleciał. Może gdzieś jakaś broń sala się uda znaleźć. Jakąś broń salą. Bo akurat nie ma żadnych broni rycerskich ani szarych. A najlepiej tylko... No lecenia to mogą być w różnych klasach. O, jest jakaś broń sala. Potrzebna. Z tego mogę się weszć wziąć. O, to się przyda. Dobra.
O matko, tam się walka już zaczęła. Ostra. O nie! Mamy szybko jak jest... Mac muszę żeblać. Czekaj, mamy, przecież to jest ten. O Jezu. A, przecież Bosza. Gdzie on tu jest? Chwila, szybko sprawdzę. Nigdzie go nie ma. Mogę ich szybko leczyć. Co jest? No. O matko, bot. O szlak. No. Jezu. Ale mam przynajmniej dwa mityki. No. Szybko się napiję. Mam młot i akurat mityczny Excalibur. Jakie dobre bronie. Na dzisiejszy odcinek. To jest dobry synoptyk może się przydać. No trochę. No w sumie akurat pierwszy raz z tymi dwoma mitykami gram. Bo ostatnio to... No bardziej tym mitykiem. Bo ostatnio trochę grałem tym. A tego mityka to w ogóle znajomy wziął, jak ostatnio w poprzednim mecz grałem.
Jeszcze coś potrzebne. A to? Zresztą. Dobra. Dobra, by się przydało trochę jeszcze zebrać parę matsów. Jak na razie nie ma żadnych graczy. Nigdzie. Kamień by się mocno przydał. Oho, utknąłem. O Jezu! Jak mnie wyleciał. Jak wyleciałem bardziej. Ty! Co się chyba ścięło? Jak tak chcesz się bawić, to tak. Jezu. A nie, to liść. Ty co to? O matko boska, gracze. Dobra, idę mu pomóc. Gdzie on poleciał? Tam ucieka. Uciekł. Skubany. No ale gdzie są jacyś gracze? To w końcu jest coś ciekawego. Coś się ciekawie dzieje. Tak w ogóle, co w ogóle jego znajomy miał coś ciekawego? O, o, o. O szlak. Szybko. Aha, tam z daleka strzelają. O matko, kto tam kogoś odrodził. No, weź się postawiaj. Budują się skubani. O, ktoś się tutaj buduje. A czy ktoś tu jest? O matko.
Mam dużo metalu. Jeden z dwóch stron atakują mocno. O matko, jeszcze z góry. Weź hono tu, hono tu. Chodź tu. Ja cię kręcę, gdzie wszyscy są w burzy. To chyba nam się tutaj tak nie uda. Szlak. Witam już w kolejnym meczu. Poprzedni to z paru stron nas zaskoczyli w ogóle. Nas całkiem zaatakowali z paru stron. Lecimy na kopalnię. Trójka akurat ze mną leci. Coś jeden nie leci. Ale jak tutaj na razie lecą, to bym szybko sobie skoczył. O, po tą tu jedną skrzynkę. Tam taką tuż tą skrzynkę. O, jest młot. Się przyda. No, nie chcę się wziąć, no. No nie no, muszę to zniszczyć. Ty, lewitująca skrzynka. Dobra. I szybko tam do nich lecę. A nie, ożywił się. Ty, czy mi się wydawało, czy jakąś skrzynkę słyszałem? A nie, to klucz. A tamten gdzie poleciał w ogóle? Jezu.
Tutaj jest. A spróbuję go jakoś zaskoczyć. Siema. Gdzie on jest? Tu jest. Zlikwidowany. Widziałem, że ma tarczę. O Jezu, co się stanęło się? O ty! Ty, chodź tu. No nie. O szlak. No nie. Myślałem, jakoś lepiej doskoczy. A tamci on tam, a tamci zostali. No w końcu jakiś po mnie leci. No, nie ten guzik. O, dzięki. Gdzieś tutaj, o, tu jest tarczą. To się przyda na daleko. I tarcza też się przyda. O. Wszystko git, git. Szybko zmienię, o. Znak duży. Może się przydać. O, tam jest, o! Jest tutaj, tam jeden poleciał, to jest drugi. Ono tu. Zdążył uciec. A to co jest ciekawego? O, to się przyda z tego.
Dobra. Akurat zdążyłem tam tego jednego odrzucić. O matko. Na szczęście, że nie wybuchło. Może jest na trybie z budowaniem, a tak się zachowuje jakby bez budowania. O, to też się przyda. Gdzie to było? Gdzieś coś tam. O, w ogóle ten... I nic. A. Dobra, tą jedną potę wypiję. I lecimy dalej. Oj, do strefy. A kolejne będzie tu. Co się tam stało? Czekaj chwila. Pamiętam, że gdzieś tutaj może być bot. Gdzieś może tutaj łazić, ale nigdzie nie łazi, nie ma go. Albo pewnie się nie zrespił, albo go zlikwidowali. Bo już wcześniej u niego byłem i widziałem, że on... No jak wcześniej u niego byłem, to na miejscu, którego u niego byłem, to w ogóle on sprzedawał legendarnego Excalibura. Legendę w ogóle. Złotego. Oj, serio by się. No. O, motory. Dobra, tam mam motor. Jak już mówić. Dobra, lecimy. Spadaj mi stąd. Jezu. No nie, z tyłu. To będzie na tyle. Do zobaczenia do kolejnych odcinków w nowym roku. Nala.